Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav Zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową. Dzisiaj zobaczymy odcinek, w którym ukraińscy żołnierze po prostu spacerują, coś tam robią w obwodzie kurskim, w kierunku kurskim, tak? I znajdują się oni w mieście Sudży, miasto Sudża i w ogóle dla nich tam bezpiecznie. Zobaczymy. Zacznijmy od tego, że nie wiem w ogóle, kiedy ten odcinek był nagrany, ale chyba niedawno. Patrzcie, tutaj oni przez ten dron zobaczyli jakiś tam, zauważyli, że można znaleźć jakiś czołg, rosyjski czołg, stoi sobie i jakby w ogóle nic jakby z nim nikt nie robią i tak dalej. A tutaj od razu możemy też zobaczyć jakieś tutaj budynki i wszystko, co tutaj pokazywane. Po pierwsze, nie myślałem, że no naprawdę jakby to ten kierunek Kurska, bo wszędzie napisane, że no nie mamy jakby różnych zdjęć lub po prostu wideo po stronie ukraińskiej, bo oni tam, no jakby cała cisza, taka pełna cisza, nikt nie mówi nic w, w internecie, co się dzieje w ogóle i tak dalej. No i teraz też, też wszyscy mówią, że w kanałach telegramowych po stronie rosyjskiej mówią, że nie, miasto Sudży nasze i tak dalej. Ja nie wiem dokładnie, kiedy nagrali ten odcinek, ale opublikowany był dwa dni temu. No i jeszcze chcę powiedzieć, że naprawdę to miasto Sudży czy nie. Tutaj możemy znaleźć Beeline, to taki jak Play, U P C, coś takiego, taki też firma taka. Tutaj możemy znaleźć Beauty Studio, tutaj fryzernia u Michaila, taka parikmacherska u Michaila, tutaj sklep optyki. No i e, zna, e, trzeba znaleźć to wszystko na mapie. Otworzyłem mapę, otworzyłem miasto Sudży, e, вот miasto Sudża. W taki sposób można zrobić, tak? Tutaj rosyjsko-ukraińska granica, miasto Sudża i e, ten odcinek zaczęli oni nagrywać z tego miejsca. Patrzcie. Tutaj też Beauty Studio, chyba to dwa tysiące dziewiętnastego ten tutaj te zdjęcie przez Google'a zrobione, więc tutaj jeszcze można znaleźć takie drzewo, którego nie ma w ogóle na filmiku na tym. Dalej, tutaj parikmacherska ta u, jeśli zobaczymy w taki sposób, tutaj napisane parikmacherska u Michaila też. Вот tu i fryzarnia, fryzernia ta u Michaila. Dalej tutaj Z, jeszcze z dziewiętnastego roku tutaj możemy zobaczyć Beeline, te, ten sam, jak powiedziałem, coś jak Play i U P S. No i tutaj tak samo optyka. Jakby to naprawdę miasto Sudży. Dalej idziemy tu i możemy zobaczyć tutaj most. Tutaj będę teraz na tym odcinku bardzo, bardzo duży min. Zobaczymy. Optyka, parikmacherska, beauty studia, <laughs> fryzarnia i tutaj Beeline. Ten jakby wszystko dokładnie, jakby tak jak i na tych Google Mapach. <laughs> Idziemy dalej. Tutaj powiedział, że mamy czołg, potrzebujemy jeszcze jednego żołnierza. Idziemy razem. Idziemy. Wszystko. Teraz oni znajdują się na tym moście i tutaj bardzo duży min. Oczywiście te miny zostały jakby zainstalowane z tego powodu, że jakieś, nie wiem, jednostki ukraińskie pojechali dalej, w, jakby, jakby to z tej strony rosyjskiej, tak, w strony w kierunku Kurskiego, przepraszam, bardzo wszystko na bieżąco, bo tylko obudziłem się i zacząłem nagrywać, bez żadnego scenaria, scenariusza tam. No i tutaj oni robią dlatego, żeby oni mogli przyjechać, bo oni chcą dostać ten czołg, wrócić i oczywiście, żeby tutaj nie przeszkadzało nic. I czekają teraz na ich Hummer ten. Czekają na niego i też możemy zobaczyć tutaj jakiś budynek po lewej, biały taki budynek, trochę dalej niż ten most. Czekają na ten Hummer, no i mamy Hummer tu. No i wsiadamy. No tutaj skończył się ten kawałek w tym odcinku, ten kawałek i tutaj teraz będzie taki cut i znajdują się w nowym mieście. W nowym mieście nie wiemy dokładnie co w ogóle to, gdzie teraz oni, bo wiecie co, jak powiedziałem wcześniej, ja od razu nie mogłem uwierzyć we wszystko. Możemy, okej, możecie pokazać jakby Sudżę, a to jakby, no, nie wiem, może to w ogóle coś ukraińskiego, nie? No, nie widziałem. Wszystko trzeba sprawdzić teraz. I tu jakby widzimy jakiś parking, przystanek autobusowy tutaj i tam jeszcze jakiś budynek, nie wiem, sklep czy co. No i też znalazłem to na mapie. Okazało się, że tutaj ten budynek, tutaj ten biały, przepraszam, tutaj most, a tutaj ten biały budynek. Tu, tutaj wsiedli, oni wsiadli do tego, wsiadali do tego Hummera, dalej pojechali i tutaj teraz oni znajdują się tu. Tu możemy zobaczyć ten parking, tutaj ten sklep, tutaj sklep Usadźba, bardzo duża, taka źle jakość, ale te logo jakby U litera, tam tak samo jak i na wideo. Tutaj też zaznaczenie, taki rosyjski chodnik. <clears throat> Przystanka tutaj nie ma, jakby mamy przystanek, ale teraz już w dziewiętnastym roku, kiedy było to zrobione to zdjęcie, tutaj nie było tego. No i tutaj też nie mamy tego sklepu Magnit, bo zdjęcie bardzo stare, tylko pięcioreczka. I na mapie, jeśli zobaczymy na mapie, to na mapie znajduje się pięcioreczka, bo te zdjęcie było zrobione przez Maxar Technologies dwudziestego dwudziestego czwartego roku. Czyli w tym roku. No i idziemy. To tak naprawdę tutaj możemy dalej zobaczyć Magnit. Tutaj możemy zobaczyć pięcioreczkę sklep. Tutaj jakby jak Biedronka. Uh, oni też teraz, nie, ja nie, jakby nie mogę powiedzieć, że oni tutaj boją się czegoś, bo oni bardzo wolno jakby mogą tutaj iść. Tak, oni starają się jakby coś tam patrzeć, może jakieś ruscy w tych, w trawie gdzieś. No i tu ten czołg. Czołg rosyjski. Oni jeszcze nie wiedzą w ogóle, czy można go włączyć, czy nie. Chyba na przykład, jak moim zdaniem wczoraj to bardzo rano, tak, o piątej, o szóstej chyba, i chyba wczoraj jeszcze tu byli rosyjscy żołnierze, zaatakowali ukraińscy, dalej poszedli, a to już następnym dniem, jakby w następny dzień oni rano bardzo, lub to w ogóle było już w ten sam dzień jakby. Nie wiem, o której, o czwartej oni zaczęli te, ten, w tym kierunku iść. No i chyba może być to o szóstej już, to po dwie godziny. Nie wiemy dokładnie. Zdobyli oni ten czołg, włączyli go, powiedział teraz ten żołnierz temu żołnierzu, który w tym Hummerze, e, potrzebujemy flagę ukraińską, możesz jakby wrzucić flagę ukraińską do tego czołgu, dlatego żeby kiedy wracaliśmy, żeby na granicy zobaczyli, że to nie rosyjscy żołnierze, a tylko ukraińscy. No i ten czołg w takim dobrym stanie. No i tu oni jeszcze raz się jakby znajdują się w środku tego Hummera i e, po raz kolejny mamy ten kat. I teraz też nie wiemy, gdzie znajdują się te żołnierze. Możemy zobaczyć dalej tam ten czołg. On powiedział, że dawaj, dawaj, jakby szybciej, szybciej. Ten <laughs> żołnierz, który teraz w Hummerze, on zaczął szybciej jechać i ten żołnierz, który powiedział szybciej, powiedział, że no nie dla ciebie ja mówiłem szybciej, tylko dla czołga. No i e, patrzymy, patrzymy, co jakby tutaj jakieś piwnicy, nie wiem, też taki trochę opancerzony, e, dlatego żeby też bronić. I dalej możemy zobaczyć jakieś tam budynki.
I po prawej stronie można też wjechać i tam jakieś budynki z niebieskim dachem takim. Tutaj on zaci-, zaczyna nagrywać o tym, że patrzcie, zdobyliśmy taki rosyjski czołg, tam walczymy po stronie ukraińskiej, zdobyli czołg, taka, taki, taka jednostka nazywa się, no i e, chwała Ukrainie, jak zawsze oni mówią, no i e, znajdują się my tu na granicy rosyjsko-ukraińskiej.
України, привіт! Стоїть на трофейному кордон.
I tutaj możemy zobaczyć, e, rosyjsko-ukraińska granica wygląda teraz w taki sposób.
Проїжджаємо кордон.
No i żeby zatwierdzić to wszystko, patrzymy, patrzcie, zdobyli czołg. Oni gdzieś tu, gdzie napisany magnit tutaj, no i tu oni zdobyli. Dalej pojechali przez miasto Sudża, o którym wszyscy rosyjscy mówią teraz na telegramach, że w ogóle w tej Sudży nie ma tych Ukraińców, tylko my tu, tylko my. Oni nie zdobyli w ogóle tego miasta. Nie wiem, jeśli tam byli rosyjscy jakby żołnierze, w taki łatwy sposób można było zdobyć ten czołg i przyjechać tu. Nie wiem, bo tutaj tylko można przyjechać tym, tym czołgiem. Chyba po centrum miasta, tak? Więc idziemy dalej i możemy zobaczyć, ile oni przejechali tym czołgiem. I tu znajduje się ta rosyjsko-ukraińska granica. Teraz oni tutaj zajechali, wjechali. Dalej możemy zobaczyć, kiedy oni będą jechali tu. I e, tutaj też będą e, ukraińscy żołnierze na zwykłym takim samochodzie nieopancerzonym. I można jakby powiedzieć, że tutaj naprawdę tak bezpiecznie, że oni mogą w taki sposób e, po prostu stojąc na tej rosyjsko-ukraińskiej granicy na zwykłym samochodzie, więc bezpieczne. Patrzcie, jakby zniszczone, ale nie wszystko, tak? Jak szybko oni przyjechali tu, że nawet nie, nie zniszczone te budynki, tak? Gdzieś tam dach coś jeszcze zniszczyli i tyle. Jakby to znaczy, że chyba bardzo szybko oni tutaj wszystko zrobili, wyjechali, zdobyli tych żołnierzy, którzy byli żołnierze poborowi i tyle. Jakby taka niemocna walka tutaj była. No i tam ten samochód zwykły z żołnierzami ukraińskimi. No tutaj oni wjechali, jeszcze raz możemy zobaczyć, do już terenów ukraińskich. Tutaj flaga ukraińska i napisano, że obwód sumski. Więc to naprawdę to miasto, to miejsce, o którym mówili, i to naprawdę kierunek kurski. Cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, dziękuję bardzo za subskrypcję na Patronite i do widzenia wszystkim. Pa!